Hej, cześć widzowie! Dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys. Taki króciutki odcinek, ale patrzcie, ile mam gemów! <laughs> I dzisiaj akurat kupimy Stumble Passa, więc zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję, będzie mocne. Uwaga! Tada! Uuu, ja mogę to wszystko odebrać, to kręcimy! Dajesz! Coś specjalnego. Dajesz. Po angielsku mam. Mogę przełączyć. Ej, takiej nie miałem. No proszę. sto gemów. Jezu, ja będę bogaty przecież. Ja, losowanie kolejne, widzowie. O kurde. No to to jest mocne. O takiego. Takiego też nie miałem. Proszę, emotka. Random skin. Nie, no nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, ja w to nie wierzę. Jeszcze legenda. <laughs> Jeszcze legenda. Nie, no nie wierzę. Jeszcze legenda, ja pierniki. Ja pierniki. Teraz rar niestety, no trudno. O. Ja, dobra, y, potem, potem będzie... Jeszcze pięćset dwadzieścia gemów mi zostało. Aha, dobra, teraz sobie może zagrajmy, co? No. O, floor flip. No nie wiem, czy to takie fajne. No ale dobra. Jak jest, to niech będzie. Okej. Może będzie lepiej mi iść. Ale wątpię. Bo co może się zmienić? Szczęście raczej też nie, szczęście raczej też się nie zmieni. Moje jest takie dosyć słabe. O! <laughs> Proszę. Nie no, mi się to podoba, widzowie. My zostajemy. Oni mieli też nowe tańce, wow. Jungle Roll. No tu ma, znam wiele trików. Ale wątpię, że to przejdę. Ja jestem to słaby. No, mówiłem.
Jak teraz spadnę. Nie, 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 nie. Jest, jest, jest. Ja! O kurde, ale... Ale fart. Okej. Ja! Jest, jest, jest! I nie, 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 mi się to podoba. To ja mam większe szczęście, hurra. Nie, nie, najgorzej. Nienawidzę tej mapki. O, no właśnie. No to ja tego nie przejdę. O, no w ogóle. Jeszcze mam pecha. No, oni już są tam, no to nie ma szans. No właśnie. Ale fajnie. Dobra, losujemy. Ja jeszcze za trzydzieści złotych. Nie, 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 nie. Ja, ile ją do odebrania jeszcze. Jeszcze ja będę miał normalnie milion skinów. Okej. Nie wiem, że kolejna legenda będzie. Mm, tym już mam. Ale mogę na osiem tych. <laughs> Ile ja mam tego? Ja mam na dwa kręcenia chyba. A zakręcę sobie, a czemu nie? Uwaga, lucky spin. Dajesz jeszcze coś specjalnego, to ja będę się... no nie wiem. O, Mikołaj, ale ładny. Mi się tam podoba ten Mikołaj. Dobra, losujemy kolejne rzeczy. Daj legendę. <laughs> Albo epika, ale rare niezbyt chcę. Legendary. O, epic. No i zarobiliście. sto klejnotów. Jezu, ile mam klejnotów! To ja się cieszyłem. tysiąc sześćset dwadzieścia klejnotów. <laughs> Teraz bym miał łącznie, no nie wiem, z trzy tysiące. Taka. Taka pani. No dobra. O, animacja, kręcenie. Nie, nie wierzę. Ja cię kręcę. Nie wierzę.
Elfik, no to fajnie. O, stumble tokeny. Ja, kolejne kręcenie, nie no, nie wierzę. Albo zostawimy sobie. Nie, nie, nie wierzę. Dobra, gramy. I... O, śnieżna mapka! Hurra! Lubię tą mapkę. Uuu. O kurka. Ja. <laughs> Ale fajnie, jej. I uwaga. O nie, nie lubię tej mapy, nie lubię. Nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Jeszcze dwóch specjalnych, no to już w ogóle. No. Ale dobrze nam się idzie. Oj no. Na razie nie jest najgorzej. Ale to się dopiero zaczyna. A nie, dobra, to się kończy. Mhm, X D. Dobra, okej, to mi się podoba nawet. No. Nawet o, i już idzie banan. Banan wygrał, proszę. Jakby bardzo ładnie. Bardzo ładnie, no i już. <laughs> I o nie! Ja tego nie wygram. <laughs> Nie lubię tej mapy, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Dobra. O Jezu, już. No patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Już się zaczyna, widzicie. No. No jeszcze nikt nie odpadł. No bo co? No to to zostały tylko dobrzy. Jakby osiem mogło przetrwać. By było co innego. O matko. Uuu. Jakby jeszcze nikt nie, nie, nie odpadł, no to już w ogóle, no. To ja pierwszy będę. Nie, no może nie. No już pierwszy odpadł. G G napisz. G G. Haj, no to bardzo ładnie.
Jest dobrze. Ten król tam stoi. A król ma szczęście. Idziemy do króla. A, oni tak to robią. To trzeba patrzeć, gdzie jest statek. O! No. Drugi opadł. One daleko mogą lecieć, naprawdę. Tu jakieś butelki. O nie. Źle. A jeszcze tu jakiś rekin. Nie, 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 nie. Widzimy kogoś. O Jezu. O nie, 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 nie. Jezu, jaki fart. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, cięcie. Także no, zepchnęli mnie. No cóż. Ale dobra, pora na kolejne kręcenie. <laughs> Ile ja tego ja to jeszcze trzy kręcenia. Nie, no nie wierzę. Przecież ja będę bogaty. Ja będę bogaty. Ja nie mogę. Jeszcze picki. No nie wierzę. <laughs> Tak, takie odcinki to ja mogę nagrywać, no. Jeszcze legenda będzie. Niestety nie, ale taki. Taki skinek, to takiego nie miałem. Zakręcimy sobie jeszcze. Dobra. Kurczak. No fajnie. No dobra, także chyba możemy już ten odcinek skończyć. O, jeszcze kręcenie. I okej. Jeszcze nie wiem. <laughs> Jeden żeton tak. Ja mam czterdzieści dziewięć. No dobra, no to dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli oglądaliście, jeśli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę. Ja sobie jeszcze tutaj próbuję takiego pecika. Nie, pecika. O, ten jest ładny nawet. Emotki sobie zmienię. O, proszę. Zamiast takiej na przykład sobie użyję. O, użyj. Cyk. Albo nie. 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 Nie wiem. Także trzymajcie się.